Witam serdecznie. Programowanie na kartce. Dzisiaj będzie trochę mniej programowania, będzie trochę więcej matematyki, natomiast na końcu powiem, jak się cały temat ma do programowania. Natomiast zanim przejdziemy w ogóle do samego odcinka i do tego, o czym będzie dzisiaj, dzisiaj mowa, to mam dla Was małą zagadkę taką filozoficzno-matematyczną. Powiedzmy, że mamy wzór jakichś kilku liczb. Powiedzmy, że to będą liczby jeden, dwa, trzy. Pytanie jest następujące. Jaka jest suma liczb tego zbioru? No, napisałem to tutaj w takiej składni lispowej. No, oczywiste, że sumą tego zbioru jest sześć oczywiście. Pytanie następne, jaka jest suma zbioru liczb jeden, dwa? No tutaj oczywiście odpowiedzią jest trzy. Jaka jest suma zbioru, w której mamy tylko jedynkę? No tutaj odpowiedzią jest naturalnie jeden. No i pytanie, jaka jest suma zbioru pustego? I w podobny sposób pytanie, mając zbiór jeden, dwa, trzy, jaki jest iloczyn wszystkich liczb tego zbioru? No oczywiście jeden razy dwa to jest dwa, dwa razy trzy to jest sześć, więc sześć. Mając e, zbiór jeden, dwa, jaki jest iloczyn tych liczb? No tutaj jeden razy dwa to jest oczywiście dwa. Mając e, iloczyn tylko jednej liczby jeden, no wydaje się, że tutaj e, jedyną odpowiednią e, odpowiedzią jest po prostu jeden. No i pytanie, jaki jest iloczyn pustego zbioru? To jest zagadka filozoficzna, rozwiązanie powiem na końcu. Oczywiście to ona ma, ona ma jakieś rozwiązanie. E, przypuszczam, że można by do niej podejść od, od kilku stron, natomiast, e, natomiast my do niej podejdziemy od strony tematu dzisiejszego odcinka, mianowicie tak zwanych monoidów. E, Monoid jest strukturą algebraiczną w matematyce i jego historia wywodzi się z takiej dziedziny, która się nazywa teorią grup. Na początku mieliśmy wymyśloną jakby teorię grup jako taki koncept, to zapoczątkował taki pan, który się nazywał Galois, i on wymyślił teorię grup jako taki jakby system pomocniczy pomagający przy pracowaniu z wielomianami i transformacjami, które, które są odwracalne. I zwykle, jakby, to znaczy może nie zwykle, ale historycznie progres rozwoju tych struktur algebraicznych, które tam wychodziły, czyli właśnie grup, monoidów i tego, o czym będziemy dzisiaj trochę więcej mówić, był taki, że najpierw właśnie wymyślono grupę, a później opuszczano poszczególne aksjomaty z grupy, żeby zobaczyć, co, co z nich wyjdziemy. Podejdziemy do tego odwrotnie, to znaczy będziemy, zaczniemy od najprostszej struktury i będziemy później dalej kontynuować z dodawaniem kolejnych rzeczy do tej struktury. Więc Czym w ogóle jest struktura algebraiczna? Struktura algebraiczna to jest taka koncepcja w matematyce polegająca na tym, że mamy po prostu jakiś obiekt matematyczny. W naszym przypadku tymi obiektami będą zbiory albo trochę szerzej mówiąc w kontekście programowania typy. No i mamy jakieś operacje na tym, na tym zbiorze, jakieś aksjomaty, które ten, ten, ten zbiór powinien, jakby czy ta operacja i ten zbiór powinny zachowywać. Takim najprostszym i najbardziej jakby mm, prymitywnym elementem tego wszystkiego jest po prostu zbiór. Zbiór sam w sobie nie ma żadnych operacji, nie ma żadnych e, jakichś aksjomatów, to jest po prostu jakaś kolekcja obiektów i tyle. Tak naprawdę może to być kolekcja innych zbiorów. Em, Zbiór sam w sobie jest e, jakby czymś bardzo, bardzo wolnym, bardzo e, prymitywnym i tak naprawdę e, bardzo dużo rzeczy jest zbiorami. Natomiast żeby dojść od zbioru do grupy, no to zaczniemy dodawać sobie po, po kolei aksjomaty. I pierwszym takim elementem jest coś takiego, co się nazywa magma. Ewentualnie też historycznie to się nazywał grupoid. I to jest struktura, która zakłada, że w naszym zbiorze, nazwijmy go sobie S, mamy też jakąś operację. I ta operacja przyjmuje, zrobimy, oznaczymy ją gwiazdką, może żeby to nie było uznawane za, za mnożenie, to tylko powiem, że tutaj już jesteśmy w sferze matematyki, więc gwiazdka to mnożenie bym oznaczał po prostu kropką, tak jak to się u nas zwykle robi, natomiast gwiazdka to będzie to nasza hipotetyczna operacja. I tutaj założenie jest takie, że operacja to jest po prostu jeden, to, to jest coś, co mając elementy A gwiazdka B należące do tego zbioru S, zwróci nam element C, który też należy do zbioru S. Czyli innymi słowy mówiąc, mając jakiś zbiór, mając jakąś operację, która bierze dwa elementy tego zbioru, ta operacja zwróci nam również element tego zbioru. I tutaj najprościej będzie to wytłumaczyć na przykładzie. Przykładem czegoś takiego, no to będziemy mieli zbiór liczb całkowitych, który ze względów historycznych oznaczamy literą Z i operacją będzie odejmowanie. To jest najprostsza, najprostsza magma, jaką byłem sobie w stanie na szybko wymyślić. Możemy sprawdzić, jak to działa, to znaczy mamy jakieś dwa elementy tego zbioru, powiedzmy, że mamy elementy na przykład pięć i dwa, no to element, jakby ta, ta, ta operacja produkuje nam element trzy, no i ten element jest również elementem zbioru wszystkich liczb całkowitych. Także no, nie jest to jakoś specjalnie skomplikowane. No i sam, sam ten koncept też może nie jest jakoś super przydatny, natomiast daje nam on jakieś już, jakieś już pole do, pole manewru do robienia czegoś ciekawszego. Więc to jest pierwsza jakby pierwszy jakby element, który, który mamy tutaj. I to jest jakby ten warunek, który tutaj mamy, to znaczy to, że mamy zbiór i operację. To jest po prostu, nazywamy to zwykle warunkiem zamkniętej operacji. Zamknięta w tym sensie, że operacja zwraca nam element tego zbioru, którego dotyczy. Na przykład nie moglibyśmy zdefiniować tego zbioru jako na przykład zbioru liczb dodatnich, no bo wtedy ta operacja odejmowania nie byłaby zamknięta. Moglibyśmy dostać element, który jest niezdefiniowany, albo możemy dostać element, który jest spoza tego zbioru. Więc tutaj jest nasze pierwsze kryterium. Dalej, po dodaniu kolejnego kryterium będziemy mieli coś takiego, co się nazywa semigrupą. Semigrupa to jest magma, która ma dodatkowo kryterium łączności, to znaczy, że operacja, jeżeli będzie jakby zaaplikowana kilka razy, to nie ma znaczenia w jakim, w jakiej kolejności ona zostanie wy- wykonana. I tutaj takim przykładem znowu, czy może jakby zapiszmy to formalnie, to znowu mamy jakiś zbiór, jakąś operację i tutaj założenie jest takie, że A, B, C jest równe A, B, C. To jest jakby łączność, to znamy z podstawówki. Jest to, jest to zasada, która mówi o tym, że niezależnie od tego, w jakiej kolejności te nasze tutaj elementy zostaną zaaplikowane, no to wynik będzie taki sam. No i tutaj przykładem możemy znowu wziąć sobie liczby całkowite i naszą operacją będzie max albo min, czyli, czyli tak. Jeżeli mamy na przykład, weźmy sobie pięć max dwa max jeden, no to tutaj niezależnie od tego, jak pogrupujemy to w nawiasy, możemy to pogrupować w ten sposób, możemy to pogrupować w ten sposób, no to tutaj bierzemy większą liczbę z tych, która nam zostaje, no to jest pięć max jeden, czyli pięć, tutaj mamy pięć, nie, przepraszam, tutaj mamy, nie, dobrze zrobiłem, pięć max trzy, bo to się rozwiązuje, czyli pięć, to, to się wartościuje najpierw. Więc mamy tak naprawdę tą, tą łączność zachowaną w tym przypadku. No i podobnie jest z, z, tą, z, z tą operacją min, tam oczywiście bierzemy mniejszą liczbę, jakby działa to, działa to zupełnie analogicznie. I tutaj już mamy trochę, trochę więcej pola do popisu, no bo mamy już dwa, dwa kryteria, które nas prowadzą w stronę grupy. To znaczy mamy już zachowane kryterium zamkniętej operacji i mamy zachowane kryterium łączności. No i ostatnia, czy może nie ostatnia, ale ostatnia, którą jakoś szerzej poruszymy w tym, w tym filmie, ostatnie kryterium to jest monoid.
Główny temat naszego dzisiejszego odcinka i tutaj dochodzi nam kryterium neutralności. I dochodzi nam też trzeci element do definicji i yy, wygląda to w ten sposób, że mamy znowu jakiś zbiór, znowu jakąś operację, ale mamy też jakiś element i ten element różnie się opisuje, ja go opiszę literką epsilon i yy, kryterium mówi o tym, że jeżeli mamy jakiś zbiór A, należy, czy jakiś element tego zbioru A należącego do S i zrobimy tą operację razem z tym epsilonem, to dostaniemy A i jeżeli zrobimy epsilon i A, to dostaniemy A. Czyli mamy element neutralny. W tym sensie, że epsilon to jest taki specjalny element ze zbioru, w zasadzie on też należy do tego zbioru S, który po zaaplikowaniu tej naszej operacji zwróci nam ten sam, ten sam, tą samą wartość, która tam była. I tutaj już przykładów monoidów mamy znacznie więcej. Na przykład takim przykładem jest, na przykład przykładem jest, znowu weźmiemy sobie nasze liczby całkowite, weźmiemy sobie dodawanie. No i dodawanie, w dodawaniu elementem neutralnym jest naturalnie zero, więc możemy to bardzo łatwo sprawdzić. No, prawda, jeden plus zero to jest jeden i zero plus jeden to też jest jeden. Więc nasze kryteria są zachowane i to jest, to jest odpowiedni przykład monoidu. Tutaj już podam trochę tych przykładów więcej, bo naturalnie monoidy są dość istotne w programowaniu. Za chwilę powiem dlaczego. Kolejnym przykładem możemy sobie znowu wziąć nasze liczby całkowite i mnożenie. Tym razem to już będzie mnożenie takie zwykłe. No to dobra, ok, użyjemy tutaj symbolu x. I oczywiście w mnożeniu elementem neutralnym jest jeden. No i widzimy, że jeden razy zero, czy tutaj może dwa razy jeden, bo zero już nie gra roli. W tym przypadku to jest dwa i jeden razy dwa to też jest dwa. Kolejny przykład to jest na przykład, kolejny przykład to jest na przykład, tak, tak, to jest na przykład typ string, operacja concat, może dwa plusy często opisywana. No i tutaj oczywiście elementem neutralnym jest pusty string. No i widzimy, że jeżeli mamy string kod skonkatenowany do pustego stringa, no to jest rezultatem tego kod. No i analogicznie, jeżeli ten, ten, ten pusty string byłby po drugiej stronie, może nie będę już tego pokazywał. Innym przykładem będzie na przykład lista. No i tutaj podobnie konkatenacja list jest, jest tą naszą operacją, no i elementem neutralnym będzie pusta lista. Jeżeli weźmiemy sobie listę jeden, dwa, trzy i skonkatenujemy do tego pustą listę, no to rezultatem będzie oczywiście również jeden, dwa, trzy.
Więc to są, to są pewne przykłady, przykłady monoidów. W sumie może jeszcze jeden. Powiedzmy, że mamy, naszym zbiorem będą funkcje z A do A. Naszą operacją będzie kompozycja. No i oczywiście tutaj elementem neutralnym będzie funkcja, funkcja identity, czyli x równa x, czyli po prostu funkcja tożsamościowa. No i tutaj przykłady są naprawdę trywialne, no wystarczy po prostu powiedzieć, że mamy jakąś funkcję add jeden e, skomponowaną z naszą funkcją I D, no to rezultatem będzie, to już nie będzie koniecznie równe, w tym sensie, że ta skomponowana funkcja będzie miała inną referencję, inny, jakby in, nie będzie można ich jakby stricte programistycznie porównać ze sobą, no ale będzie to koncepcyjnie przynajmniej dokładnie to samo. No i jakby dalej mamy oczywiście dalsze, dalsze kroki dodawania tych, tych różnych aksjomatów i różnych właściwości. Dalej oczywiście po monoidzie już mamy grupy. Grup, grupa. No, grupa to jest monoid, który jeszcze ma dodatkowo kryterium odwracalności, to znaczy, że mamy jeszcze jedną operację, którą możemy jakby odwrócić tę, któreś działanie. Grupy i dalsze już struktury, takie jak pierścienie, pola i tak dalej, nie są aż tak bardzo przydatne w programowaniu. W programowaniu w zasadzie ten, tenże tutaj monoid jest takim, takim jakby najbardziej przydatnym, najbardziej przydatną strukturą z tej, z tej rodziny, powiedzmy. Dlaczego ona jest taka przydatna? Otóż monoid jest bardzo istotny w kontekście agregowania różnych wartości. To znaczy w programowaniu, zwłaszcza mając do czynienia z jakimś big data, z jakimiś ogromnymi zbiorami, da- zbiorami danych, mamy taki model, który się nazywa Map-reduce. I pierwszą część tego widzowie programowania na kartce na pewno znają, ponieważ funkcja map to jest po prostu funkcja, która przyjmuje listę i funkcję i aplikuje tą funkcję na każdym elemencie, na każdym elemencie tej listy. Więc ona jest już nam znana. Natomiast reduce jest drugą funkcją, która też być może jest, jest znana, natomiast ona jest z kolei bardzo intymnie związana z monoidami, dlatego że przypomnijmy, czym jest funkcja reduce. Mając na przykład jakąś listę, powiedzmy jeden, dwa, trzy, no i mamy tą funkcję reduce. Ona też w różnych innych językach jest nazywana też na przykład fold, natomiast tutaj użyjemy składni pseudokodowo-J S-owej. W J S-ie ona się nazywa reduce i ona przyjmuje dwa argumenty. Pierwszą, pierwszym z tych argumentów jest funkcja, która przyjmuje tak zwany akumulator i wartość i zwraca jakąś wartość. Natomiast drugim argumentem jest jakaś wartość początkowa. I teraz jak ono się ma do monoidów? Ano ma się tak, że ta funkcja, która jest tutaj, to będzie ta operacja w monoidzie, natomiast ta wartość to będzie ten element neutralny. I no, zastanówmy się, jeżeli chcielibyśmy dodać do siebie wszystkie te liczby, jak przekaz- jakie jakby wartości przekazalibyśmy do tej funkcji reduce? No, wzięlibyśmy tutaj pod tą funkcję, postawili jakąś funkcję sumowania, no bo ten akumulator to byłby sukcesywnie coraz to bardziej jakby ta, ta wartość, którą przenosimy przez dodawanie, dodawanie kolejnych elementów. War- wartość to będzie poszczególna wartość z tej, z tej listy. No i rezultatem będzie wtedy suma tych wszystkich liczb. No a od jakiej wartości zaczniemy? No od tego elementu neutralnego monoidu. Um, oczywiście to, jak to jest zimplementowane i jak zwykle się to tłumaczy, to jest tak, że po prostu e, mamy sobie tą liczbę, e, to, to, to znaczy ten zbiór jeden, dwa, trzy, no i e, tutaj na tym wywołaniu A K to będzie ten nasz init, a, a val to będzie jeden, potem w tym miejscu no to A K to będzie jeden, a val to dwa, a w tym miejscu A K to będzie trzy, bo dodajemy, i val to będzie e, również trzy. Natomiast to jest takie podejście imperatywne, e, tłumaczymy po kolei, co się dzieje. E, natomiast jakby tak wysokopoziomowo, żeby zrozumieć, do czego w ogóle służy ta funkcja, to ona właśnie służy do tego, żeby, żeby zagregować jakąś, e, jakąś tablicę, no i to, co chcemy do niej przekazać, to są właśnie te, te dwa elementy naszego monoidu. No i to jest w zasadzie tyle. Um, oczywiście też jakby sama monoidalność niektórych zbiorów danych jest znacznie bardziej interesująca. Ona wychodzi poza, poza kwestię redukowania. Na przykład jeżeli jesteśmy w stanie udowodnić, że nasz zbiór danych jest, jest monoidem, no to możemy wtedy robić różne ciekawe rzeczy związane z, ze współbieżnością. Na przykład jeżeli jesteśmy w stanie zagwarantować, że ten zbiór będzie potem poskładany do kupy w jakimś określonym, w jakiejś określonej kolejności, no to moglibyśmy mieć na przykład zbiór danych, który ma powiedzmy właśnie dziesięć tysięcy jakichś elementów. Możemy po tysiąc elementów powysyłać do różnych innych, do różnych innych maszyn, żeby na przykład na dziesięciu komputerach to się wydarzało, jakieś przetwarzanie tego zbioru w sposób, w sposób rozproszony. No a potem, o ile jesteśmy w stanie zagwarantować, że te dane są w stanie być poskładane do kupy w odpowiedniej kolejności, no to jesteśmy też w stanie zagwarantować, że to, to obliczenie zostanie wykonane prawidłowo. No i wydaje mi się, że po tym, po tym krótkim wykładzie powinniście być w stanie dojść do rozwiązania naszej zagadki z początku tego odcinka. Otóż Suma pustego zbioru liczb będzie elementem neutralnym monoidu, no i elementem neutralnym dodawania jest zero. Natomiast suma iloczynu zbioru to też będzie element neutralny tego, tego monoidu, no i tutaj wartością tego będzie jeden. No i jeżeli wpisalibyśmy sobie takie coś w, w interpreter Lispa, no to dostaniemy właśnie takie wartości. I o ile w takim J S-ie na przykład, czy w takim, czy w takim, czy w, ogólnie w językach, które niekoniecznie mają funkcje, które sumują nam jakiś cały zbiór, bo zwykle one nie są implementowane na poziomie biblioteki standardowej w jakichś językach, ale często takie języki jak na przykład JavaScript mają zaimplementowane funkcje max i min jako, jako element biblioteki standardowej i tam te, te funkcje mają formę monoidu. W matematyce to są semigrupy, ponieważ w matematyce nie mamy najmniejszej albo największej liczby, natomiast no, w programowaniu niestety musimy być trochę bardziej praktyczni, no i zwykle mamy zdefiniowany jakiś maksymalny bezpieczny integer, no i wtedy ten integer maksymalny czy minimalny pełni funkcję tego elementu neutralnego w monoidzie, którym jest właśnie max i min, i dlatego jeżeli na przykład w J S-ie wywołamy funkcję mathmax bez argumentu, albo tutaj podamy coś, coś jakby zupełnie, zupełnie niewłaściwego, to najprawdopodobniej dostaniemy wtedy ten min safe integer. No i to tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli macie coś, o czym chcielibyście usłyszeć, to oczywiście niezmiennie zapraszam do zostawiania komentarzy. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę.